Witam Was, moi kochani. Wyjmujemy teraz kartę już na 5 października. Jest to czytanie ogólne, więc oczywiście nie z każdym z nas będzie ono rezonować całkowicie. Dlatego zapraszam Was na czytania indywidualne, na prywatne kursy tarota, jeśli jesteście nimi zainteresowani oczywiście, i na takie indywidualne przesłania z kart przeznaczone specjalnie dla Was. Zajmuję się także reiki i oczyszczaniem energetycznym za pomocą jajowania. Dzięki temu możemy pozbyć się z naszego życia wszelkiej negatywnej energii, która nas blokuje, utrudnia nam życie, nam po prostu szkodzi. Mogą to być również klątwy, uroki i podczepienia. Piszcie więc, kochani, w komentarzach, a najlepiej na mojego maila, który jest podany pod każdym moim filmikiem na YouTubie, tarotowe przesłania dla Ciebie, i na TikToku oczywiście w opisie. Dziękuję Wam, kochani, za Waszą aktywność na obu moich kanałach i serdecznie Was zapraszam również na mój kanał YouTube'owy Tarotowe Przesłania dla Ciebie, ponieważ jest to kanał dopiero raczkujący i Wasza aktywność jest na nim szczególnie potrzebna po to, aby mógł się dalej rozwijać. Bardzo proszę więc Was, kochani, o subskrypcję, obserwowanie mojego kanału na TikToku, o polubienia, komentarze i wciskajcie, kochani, te dzwoneczki na YouTubie. Będziecie wtedy otrzymywać powiadomienia o moich kolejnych czytaniach. Piszcie też, co tam u Was, jak te czytania z Wami rezonują, jakie tematy Was interesują, spod jakiego znaku jesteście, skąd jesteście. Bardzo mnie to interesuje, bardzo mnie te komentarze cieszą i biorę je też pod uwagę, jeśli chodzi o kolejne nagrania. I moi kochani, na 5 października wyszła nam karta dziewiątki buław. Jest to karta zranionego wojownika, który dużo już w życiu przeszedł, dużo złych sytuacji go spotkało, dużo pracy ma już za sobą, różnych przeszkód, utrudnień, ale mimo wszystko idzie do przodu i się nie poddaje. I ta karta do tego właśnie zachęca. Mówi o tym, że bez względu na to, jak trudna była nasza droga, nasze życie wcześniejsze, czy też w ostatnim czasie, jak ciężko nam jest i ile spraw trudnych mamy na głowie, jednak ta karta właśnie zaleca, aby się nie poddawać, abyśmy jak ten wojownik właśnie w dziewiątce buław, który jest mocno poturbowany, zmęczony, a także nieufny, widzi być może wszędzie podstęp, jakąś pułapkę, wrogość, no żebyśmy się, kochani, nie poddawali i szli do przodu, bo jesteśmy już blisko. Karta zachęca również do tego, abyśmy nie byli aż tak bardzo nieufni wobec świata, wobec otoczenia, wobec życia, abyśmy otworzyli się na nowe drogi w naszym życiu, nowe możliwości, nowych ludzi, nowe relacje, nowe uczucia, ponieważ mamy taką możliwość. Ten trudny okres w naszym życiu, jak długo by on nie trwał, dla jednych długo, dla innych krócej, dobiega końca. Z tyłu, kochani, widać już światło i droga, która biegnie za nami i na której my już stoimy, prowadzi nas właśnie do tego światła, do tego zwycięstwa, tego sukcesu, do lepszego życia. Więc damy radę, nie poddawajmy się. Tyle już przeszliśmy, tyle już za nami, więc jeszcze te trochę możemy wytrzymać. Jeszcze te trochę możemy przejść, kochani. Nie poddawajmy się, będąc już tak blisko. Pamiętajmy, że nigdy tak naprawdę nie wiemy, jak daleko jesteśmy od celu. I czasami dochodzi do takiej sytuacji, że ktoś się poddaje, nie wiedząc o tym, że zwycięstwo jest tuż, tuż, że nadchodzi światło, pomoc, polepszenie sytuacji. Tak więc nie poddawajmy się i po prostu z determinacją i cierpliwością podążajmy do obranego celu. Jeśli chodzi o stałe związki, mogliśmy napotykać w nich na różne trudności w ostatnim czasie lub nawet przez dłuższy czas. Możemy czuć się poturbowani. Coś mogło się wydarzyć, że jesteśmy nieufni wobec naszego partnera, nieufni wobec naszej sytuacji, naszego związku. Niektórzy, mam nadzieję, że niewiele jest takich osób, są gotowi nawet się poddać, ponieważ za dużo jest problemów, jest ciężko. Kochani, nie poddawajmy się, dalej pracujmy nad tą relacją, ponieważ ten trudny okres ma szansę się niedługo skończyć. I jeśli się nie poddamy i o niego zawalczymy, otworzymy się też na naszego partnera czy na bliską osobę w rodzinie, no to po prostu mamy szansę pójść nową, wspólną drogą i dalej naszą relację czy naszą rodzinę budować. Jeśli chodzi o nowe relacje, no, możemy właśnie być nieufni wobec nowych osób. Karta ta zaleca jednak, aby spróbować się na nowe osoby otworzyć, ponieważ może się okazać, że wcale nie jest tak źle, że nie wszyscy są tacy jak nasi poprzedni partnerzy, partnerki, że możemy stworzyć coś nowego i pięknego i zakończyć ten trudny okres w naszym życiu, być może zgorzknienia, rozczarowania, poranienia. Możemy poznać też osobę, która dużo złego przeszła, która jest rozczarowana, nieufna i może potrzebować czasu, aby się otworzyć, aby nam zaufać i zaufać życiu jeszcze raz i spróbować pójść nową drogą, zacząć nowy związek. Jednak randki mimo wszystko mogą być gorące, jak to w buławach, pod warunkiem, że właśnie nie będziemy się za bardzo zamykać, że się na nową relację zdecydujemy i na tą drogę po prostu wejdziemy. Bo jak to widać na karcie, ona już właściwie przy nas jest, już właściwie na niej stoimy. Tylko od nas zależy, czy po prostu będziemy chcieli nią podążać. Jeśli chodzi o pracę, również mogło być dużo problemów, natłok pracy, dużo obowiązków, może jakieś nieprzyjemności ze strony szefa lub współpracowników, jakieś przeszkody różnego rodzaju, na przykład urzędowe, również w naszej działalności. Może być tego po prostu bardzo dużo, mamy dosyć, jesteśmy zmęczeni, poranieni. Kochani, nie poddawajmy się. Przejdźmy przez ten trudny, trudny okres, bo on, jak już powiedziałam, dobiega końca. Jeśli jesteśmy zmęczeni szukaniem nowej pracy, to również nie powinniśmy się poddawać, bo jest przed nami już nowa droga i mamy szansę na nią wejść. Jeśli nawet jeszcze takiej propozycji, oferty, możliwości nie mamy, to ona wkrótce się pojawi i warto dalej pracy szukać. Również może nastąpić poprawa naszego zdrowia. Nie bądźmy jednak tak nieufni. Może powinniśmy zwrócić się do pomocy o specjalisty.
Zaufać komuś, kto ma jakieś doświadczenie. Może to być oczywiście naturoterapeuta również. Może powinniśmy zwrócić uwagę na metody, które budziły naszą nieufność do tej pory. Jeżeli jedne metody zawiodły, być może pomogą nam inne, bo w tej karcie mamy na to dużą szansę. Jeśli chodzi o finanse, sytuacja jest podobna. Otwórzmy się, kochani, na nowe możliwości, nową współpracę. Nie rezygnujmy, nie poddawajmy się, bo jeśli się nie poddamy, mamy szansę swoje życie finansowe, materialne również polepszyć. Jeśli chodzi o przesłanie od jednorożców, mamy tutaj piękną kartę pióro. Ta karta to wiadomość od jednorożców, że są blisko Ciebie. Zaraz zobaczymy, co mamy tutaj więcej. Jeśli wybrałeś tę kartę, to znak od jednorożców, że mają do Ciebie wiadomość. Wypatruj więc znaku od nich i wiedz, że są przy Tobie. I afirmacja dla nas wszystkich na 5 października. Oczekuję dziś wiadomości od jednorożców. Tak więc, kochani, bądźmy uważni, zwracajmy uwagę na znaki od wszechświata, na znaki wobec nas, wokół nas, na nasze sny, na naszą intuicję, a choćby nawet na piórka, kiedy idziemy na przykład na spacer. Może to być również wiadomość. W każdym razie tego dnia możemy oczekiwać dobrej i pomocnej wiadomości dla nas, która może nam właśnie w czymś pomóc. Może to być również taka wiadomość tego rodzaju, przychodząca z naszego wnętrza, że nadszedł już czas na otwarcie się, na zburzenie murów, które zbudowaliśmy wokół siebie, na otwarcie jakby granic, nadanie możliwości innym, aby mogli do nas się bardziej zbliżyć, zmniejszyć dystans, poznać nas, a i wtedy z tego coś dobrego może wyniknąć dla nas i dla innych. Dziękuję Wam, moi kochani, za wysłuchanie tego czytania. Zapraszam Was na kolejne. Do usłyszenia. Pa, pa.